Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie z Jury, na którą właśnie częściowo spadł śnieg. W miejscu, w którym teraz będę prowadził poszukiwania, akurat pojawił się strasznie mokry i lepki śnieg. Najgorszy. To już lepiej, żeby był mróz i taki fajny, skrzypiący śnieg. Ten lepki, mokry, najgorszy. Moi drodzy widzowie, jednak ktoś z Was słusznie zauważył, że w miejscach, w których ostatnio prowadziłem poszukiwania, a ja myślałem, że znalazłem jakieś nowe domy, że w tych miejscach to mogły być jakieś właśnie ziemianki lub jakieś kryjówki ludzi, którzy się tutaj ukrywali. Partyzantów bądź Żydów, którzy też tutaj byli gdzieś schowani, gdzieś tutaj mieszkali jakiś krótki czas. Czy te miejsca, które trafiłem, takie punkty w lesie, takie doły, przy których leżały jakieś właśnie garnki, jakieś żelazo, jakieś śmieci, czy to nie są kryjówki? Właśnie. Słuszna uwaga, moi drodzy widzowie. A widzicie, jak wasze komentarze się właśnie, które czytam, przydają do tego, żeby analizować to wszystko. Bardzo dziękuję za to, że piszecie komentarze. Jest to bardzo, bardzo cenna wskazówka. Pójdę dzisiaj tam i poszukam. Co znajdę, nie wiem. Najgorsze jest to, że to jest w krzaczorach straszliwych, a wszystko jest mokre. W związku z zaistniałą sytuacją goreteksy, no najgorszą pogodę. Wziąłem też jakieś żarcie, może jak zmarznę i będzie, nie wiem, mokro, trzeba będzie coś zjeść ciepłego w terenie. Także moi drodzy widzowie, zapraszam Was na wędrówkę po jurajskim, zimowym, mokrym i lepkim lesie.
Yerby, dużo yerby potrzeba. Oj, dużo. Jak patrzę na ten las, to jeszcze trochę. Wykrywacz jest, łopata jest, rękawiczki są i jest pukeltasza ze zbędnymi klamorami. Ze zbędnymi tylko dlatego, bo dziś jest dzień treningowy, żeby ta pukeltasza swoje ważyła. No właśnie. Czas zaczynać przygodę. No to zaczynamy. Tu jest bardzo wielki korzeń starego drzewa. Jakiś taki pień. Zobaczcie. Tu leżą dwa kamienie. Jeden, drugi. I tu jest ładny sygnał na kolor. Pomiędzy jednym a drugim. Już wyszło, tutaj jest. Łuska. Znów rozwalona łuska. Tym razem jakiś mosin. Strasznie dużo łusek tutaj rozwalonych w tym rejonie tych domów. Łańcuch.
No, pogoda mnie dzisiaj nie rozpieszcza. Ale może za to będziecie mieli widoki ładniejsze na przyśnieżoną Jurę, ale taką krzaczastą Jurę. Wygląda to bardzo ciekawie. Musiałem to w dzień przyjść zobaczyć. No coś mi tu nie pasowało. No i rzeczywiście zgadza się. Oprócz tego, że tam siedzi jakiś bebok, to to wygląda na wyukładane. To jest poukładane. Nie jest dziura w kamieniach, po prostu w jakiejś skale. To albo była jakaś stara studnia, albo to było jakieś wejście tutaj i to było zamaskowane wszystko. Bardzo ciekawe. Co tam jest? Trzeba się tam będzie kiedy wczołgać. Mam nadzieję, że to się teraz nie złamie. Czas na małą przerwę.
Powiem wam, nieźle tu mokro, ale jestem suchy w środku. <laughs> Tylko na zewnątrz. Nieźle, nieźle. Bakalie sprasowane z figami. Wow. Będzie energia. Powiem wam, jest jakiś pieniądz. No dobra. Ja już myślałem, że coś ciekawszego. I to na wierzchu leżał. A jest to... A kurde, myślałem, że to jest... Tak, jakaś kopiejka, ale prawie nic nie widać. Rączka z patelni. No to takie właśnie rzeczy, które wskazują, że tu coś ludzie siedzieli, jedli. Może rzeczywiście ktoś tu się chował. Jakiś dziwny ten sygnał, fajny, ale dziwny. A dobra, bo pocisk. Jak do Mannlichera, ten połukowy. Dobra, jest i łuska. Łuska jest, o, ciekawe. Z rozbebeszonego lebela. Kurde, no to z tym lebelem to jest ciekawostka. Polski lebel, widzę już. PK. A nie, dobra, nie jest rozbebeszonego, jest strzelona. Tylko jest skatowana. Nie będę wam fotek wrzucał, bo... Albo nie, wrzucę wam, żebyście zobaczyli, jak wygląda denko łuski z lebela. No, ale w związku z tym, że jest łuska, czas odpocząć, czas coś zjeść. I tutaj sobie małą bazę zrobię, tu sobie połażę. I gdzie? O, tu, pomiędzy tymi dwoma drzewami.
Kora z brzozy, z której leci nieźle woda. No ale to jest jedyne źródło, z którego mogę stworzyć ogień w tej chwili. Z takiego pod ręką, z tych paprochów, bez niszczenia brzozy, tylko te parę paprochów narwać. Mokre, dość mocno mokre. Nie trzeba nic nacinać, zrywać ciężkiej kory z brzozy, wystarczą te paprochy takie boczne, co się łuszczy kora. Dobra. Powinno wystarczyć mokrej kory. Miejsce posiedziskowe przygotowane. Jest szczypa, jest dość dużo mokrej kory z brzozy, jest pokrywka, jest nóż z krzesiwem, jest kuchenka, właściwie piecyk szwedzki lub jak zwał, tak zwał, kto tak zwał, bo są różne na to nazwy. Jest kawał karkówy z olejem, z przyprawami, ze smalcem, z cebulą, która będzie się smażyła właściwie, jak ktoś to powiedział, tuszyła w tym garnuszku. Trochę suchego chleba, którego zawsze odkładam do takich potraw. I jest. Ktoś już tam w komentarzach pisał, dlaczego noszę krzesiwo, a nie po prostu dobrze schowaną zapalniczkę. No ten, kto to pisał, z całą pewnością nie chodzi po lesie w taki sposób, zwłaszcza zimowy, jesienny, mokry las. Zapalniczka, nawet dobrze schowana, będzie sucha tylko do momentu jej wyciągnięcia. Kiedy pada deszcz, ją zmoczymy, na tym się kończy rozpalanie ogniska. Ktoś chyba, widzę, tego mocno nie rozumie, co to znaczy mieć źródło ognia w każdych warunkach. Kiedy jest sucho, kiedy jest mokro, kiedy jest zimno.
Zapalniczką nie tak łatwo rozpalić ognisko, zwłaszcza jak jest mokra, ale to trzeba przeżyć. Wtedy szybko się rezygnuje z zapalniczki. No dobra, czas przystąpić do stworzenia posiłku. To się może okazać dzisiaj nie tak łatwym zadaniem z racji mokrej kory. No to spróbujemy. Prawie. Ten deszcz tak to wszystko zmoczył, że ciężko to rozpalić, bardzo ciężko. Spróbujemy jeszcze dokładając szczypy. Może się uda zapalić kawałek szczypy. Może to być bardzo ciężkie, ale trzeba naiskrzyć mocno. Natrzeć. No. Jest na razie dobrze.
Był mężczyzna nazwiskiem O'Brien, członek wewnętrznej partii. Piastując tak ważną i wysoką funkcję, że Winston miał jedynie mgliste pojęcie, na czym ona polega.
Jedzenie się tam robi. No poszukiwania trwają. Mam nadzieję, że mi się tam nic nie spajczy. Przydałoby się coś znaleźć za ten czas. No drut. No nie bardzo. Wolałbym coś innego. Kapsel, kurde, miał być tak pięknie. Na wierzchu łuska. A ta łuska na wierzchu? O, z Mosina, też rozbierany. Ciekawe. Kapsel! Nie! Sygnet! Wow! Ano sygnet. Nic o. Prosty sygnet. Zdobiony, tak jest. Miedziany, szlaczek. I nic więcej nie ma? Chyba nic. I teraz nic nie widzę, mam z piachu paluchy, trochę zmarznięte. Zobaczysz, co w środku jest. Ale wygląda, jakby z czegoś zrobiony. Ale zobaczcie, jaki wielki. Ot, ciekawostka fajna w lesie. Jak jedzonko? Pięknie. Też wam czasem zostaje suchy chleb. Jakiś taki dobry. On jest dobry właśnie do takich rzeczy. Na górę. Bo już jest żarcie gotowe. Dosłownie kilkadziesiąt sekund i będzie.
Ogłaszam polowanie na beboka. Od dziś, raz na jakiś czas, na sklepie pojawią się produkty z bebokiem, a może z różnymi bebokami. Bardzo mało produktów. Dziś będzie 6 beboków na diggerach, undergroundowych diggerach udowych, czyli digger z bebokiem. Tylko 5 lub 6 sztuk będzie na sklepie. Więc po emisji tego odcinka, kto zdążył polować beboka, ten zdąży. Co będzie następnym razem? Nie wiem. Serdecznie zapraszam do polowania na beboki. Na razie muszę zjeść, bo głodny jestem. Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, Saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.